Dlaczego sprzedał pan firmę?
W pewnym momencie życia zrozumiałem, że większe szczęście niż ciężka praca i gromadzenie pieniędzy sprawia mi dzielenie się nimi. To myślenie dojrzewało we mnie przez wiele lat, ale zainspirował mnie Chuck Feeney, amerykański miliarder, który zbił fortunę na sklepach bezcłowych. Za życia rozdał już osiem czy dziewięć miliardów dolarów.
No naprawdę cudowny przykład. Przecież to jakiś wariat. Kto normalny zarabia całe życie, żeby potem rozdawać pieniądze tym, którzy się obijali?
Uważam, że dobry człowiek powinien pomagać innym, jeśli jest w stanie.
Jakoś do tej pory nie udzielałeś się charytatywnie.
Proszę powódkę o powściągnięcie emocji.
Wysoki sądzie, to prawda, że się nie angażowałem, ale dlatego, że ja nie miałem czasu. Uważam, że każdy człowiek ma prawo zmienić swoje życie i nadać mu nowy sens. Zdałem sobie sprawę, że aby być szczęśliwym, naprawdę nie potrzeba wielkich pieniędzy. Ja teraz spaceruję, jeżdżę na rowerze, czytam książki i jestem naprawdę, mam z tego więcej radości niż wtedy, gdy jeździłem na te drogie zagraniczne wycieczki.
Dodaj jeszcze, że przy okazji chcesz doprowadzić do ubóstwa własną żonę i dzieci.
No bez przesady, z głodu na pewno nie umrzecie.
Czy ma pan zamiar nadal utrzymywać rodzinę?
Tak, ale w granicach rozsądku. Zostawię dzieciom po mieszkaniu w Warszawie. Pieniądze też będę dawał na ich utrzymanie, ale mniejsze.
Wysoki sądzie, moja klientka boi się, że działalność charytatywna męża drastycznie obniży poziom życia jej i dzieci.
I bardzo dobrze, gdyby tak się stało. Robert i Ola szli już w jej ślady. Tylko kasa, kasa, kasa. Hej, no co, dzieciaki, co macie takie miny? Cieszcie się, święta są. Co, nowy telefon ci się nie podoba?
Jest okej, ale myślałam, że dostanę jeszcze tablet i laptopa.
No, trzy drogie rzeczy naraz to trochę za dużo. Tablet może dostaniesz na urodziny, ale nowy laptop to chyba ci niepotrzebny.
Mój ma już prawie dwa lata.
Zaraz, zaraz, zaraz. Działa?
Działa.
No właśnie, o to chodzi w laptopie, żeby działał. Sprawdziłeś hulajnogę?
Tak, wszystko okej. Chociaż wolałbym odpalić silnik samochodu.
No ale po co ci? Możesz jeździć moimi.
Swój to jednak swój. Zastanawiam się, czy nie wyglądałbym trochę głupio na hulajnodze.
Słuchaj, zawsze możesz mi ją oddać.
A w zamian kupisz mi samochód? Dobra, nic już nie mówię.